Jesteśmy w przestrzeni kosmicznej. Za chwilę nastąpi wschód słońca nad piękną planetą Ziemia. To trzecia w odległości od Słońca planeta, jedyna posiadająca życie i zbiorniki wodne. To nasz dom w kosmosie. Nadlatujemy od strony Afryki. Widzimy północną jej część, deltę rzeki Nilu oraz światła europejskich miast. Te światła to jeden z niewielu przejawów ludzkiej aktywności widzianej z kosmosu. Kierujemy się dalej na północ, nad Arktykę. Z nocy wyłania się Grenlandia. Za chwilę w świetle dnia pojawi się ziemia Ellesmerea, kraina na północy Kanady. Nad planetą świecą delikatne kurtyny zielonego światła. To zorza polarna. Są one szczególnie dobrze widoczne w tych rejonach, w pobliżu magnetycznego bieguna Ziemi. Wznosimy się wyżej i widzimy całą Amerykę Północną i Środkową. Na górze obrazu wyróżnia się wdzierający się w ocean Półwysep Kalifornijski. Na dole, na północy, lody Arktyki. Za chwilę zobaczymy Ocean Spokojny, największy akwen na naszej planecie, zajmujący niemal jedną trzecią powierzchni Ziemi. Z kosmicznej perspektywy Ziemia jest niebieską planetą, błękitną kropką zawieszoną w czarnej otchłani kosmosu.
Zniżamy nasz lot na wysokość porównywalną do przelotu Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, najniższych satelitów i jeszcze niżej do najwyższych chmur.